To duża przyjemność aktywizować osoby starsze, skupiać je, integrować ich wspaniałe pomysły, ale z drugiej strony to także potrzeba. Ponad 20% mieszkańców Krakowa to osoby powyżej 60 roku życia. Zatem to jest właściwie powinność miasta, żeby dostrzec potrzeby tych osób i działać na rzecz tych osób. Rada Miasta uchwaliła program aktywności i integracji osób starszych. W skrócie mówimy o nim PASJOS. Do 2020 roku przeznaczono środki 14 milionów złotych na aktywizację osób starszych. I w ramach tego programu tworzymy sieć Centrów Aktywności Seniora, gdzie nieodpłatnie osoby starsze mogą realizować swoje pasje, gdzie mogą się rozwijać, gdzie mogą dbać o swój rozwój ruchowy, ale może przede wszystkim, gdzie odnajdują też inspirację do pracy na rzecz innych.
Senior musi być godny. To jest człowiek starszy, to jest człowiek, który swoim doświadczeniem może być użyteczny dla wszystkich pozostałych. I niestety tak nie jest. Tak nie jest. Świadczy o tym choćby ta ilość rad seniorów, które mimo już możliwości sprzyjających warunków nie tworzą się. Ten kongres ma temu służyć, że chcemy tchnąć ducha tego naszego krakowskiego.
To jest bardzo cenna inicjatywa stworzenie takiego kongresu, na którym będą wymienione doświadczenia delegatów innych rad seniorów, a przypomnę, że są tutaj delegaci i z Gdańska, i ze Szczecina, i z Olsztyna, i z Przemyśla, i z Wrocławia, a więc z ogromnej liczby miast rozłożonych równomiernie na obszarze naszego kraju.